Witam i zapraszam na trzeci z ćwierćfinałów Igrzysk Olimpijskich. Dziś mecz Niemcy-Szwajcaria. Czyli będziemy mieli powtórkę z Euro 2024. Zapowiada się ciekawe widowisko, a faworytem reprezentacja naszych zachodnich sąsiadów, choć niewątpliwie łatwo nie będzie, bo i Helweci podczas wielkich turniejów przeważnie awansują czy to do najlepszej szesnastki, czy to często do najlepszej ósemki. A oto składy. Niemcy: Ter Stegen, Tah, Anton, Raum, Henrichs, Gündoğan, Gross, Wirtz, Bayer, Sané i Füllkrug. Skład reprezentacji Szwajcarii: Sommer, Zakaria, Zesiger, Akanji, Rodriguez, Widmer, Xhaka, Sierro, Amdouni, Embolo i Okafor. A zatem zapowiada się mecz, który będzie jednym z najciekawszych meczów igrzysk, ale jeszcze do tego gracze muszą zaprezentować wysoki poziom. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Obie ekipy ofensywnie. Sané. Rozpoczęli od środka Niemcy. Gündoğan, kapitan. Henrichs, Wirtz. Na prawe skrzydło do Sané. Główka, było blisko! Mieliśmy już pierwsze uderzenie. Teraz chwila wytchnienia i za chwilę Yann Sommer rozpocznie od własnej bramki. Strzał Niklasa Füllkruga. Czwórka Niemców przy linii pola karnego. Sommer wprowadził futbolówkę do gry. Okafor, Gündoğan już przejęli nasi zachodni sąsiedzi. Gross, Bayer, Raum. Po ziemi Niklas Füllkrug, teraz granie na lewą stronę boiska, David Raum i piłka opuściła plac gry. Zeki Amdouni, Xhaka, Akanji. Widać, że czują respekt przed swoimi niemieckimi rywalami Szwajcarzy. Akanji. I za chwilę wyrzut z autu dla Niemców. Nie ma dzisiaj w składzie Thomasa Müllera, brakuje również Manuela Neuera między słupkami. Jest to skład dość oryginalny. Pascal Gross. Niemniej jednak wciąż Niemcy są silniejsi pod względem składu od Szwajcarii. Raum, Gross, Bayer, Gündoğan i Helweci. Xhaka do Zekiego Amdouniego. Amdouni do Embolo. Ten nie zdołał przebrnąć przez sito defensywne Niemców. Sané. Leroy Sané i mamy faul.
Szybkie wznowienie, Füllkrug. Oj, kolejny faul, ale gramy dalej. Henrichs. Tym razem zdaniem arbitra było czysto. Zeki Amdouni. Wycofanie do Akanjiego. Ricardo Rodriguez. Rozwija się akcja Helwetów lewą stroną boiska. Zeki Amdouni. Do środka, do Brila Embolo. Sierro. Amdouni. Embolo. Noah Okafor z pierwszej piłki, ale uderzenie nie znalazło drogi do siatki. Gündoğan. Gross. David Raum. Niemcy, podobnie jak przed chwilą Szwajcarzy, lewą stroną boiska. Ale oczywiście jest to strona przeciwna. Raum. Bayer. Florian Wirtz, sporo wolnej przestrzeni teraz ma ten pomocnik. Füllkrug powstrzymany przez Akanjiego. I szybka piłka do Okafora, Xhaka, Amdouni, Embolo. Vincent Sierro poczekał chwilę na Rodrigueza. Widmer i Jonathan Tah, gracz Bayeru Leverkusen. Ale jeszcze Helweci, Zeki Amdouni i z dystansu, ale to nie miało prawa wpaść. Henrichs. 28 minuta meczu. Na tablicy wyników 0-0. Henrichs, Gündoğan, Sané. Leroy Sané. Dynamicznie Sané! Niemcy 1, Szwajcaria 0. Leroy Sané znalazł drogę do siatki. Ależ niesamowity rajd tego zawodnika Bayernu Monachium. Niedawno jeszcze był kontuzjowany, a teraz w pełni formy, w pełni sił wyprowadza Niemców na prowadzenie. Cieszy się cały zespół, cieszy się także Ter Stegen, który pokazuje w geście triumfu kciuka do kibiców, a więc Niemcy bliżej półfinału niż Szwajcarzy w tym momencie, ale sporo wolnego miejsca miałby rozegrać. Zakaria zaspał przy tej akcji. Sané nadbiegł z prawej strony boiska. Później minął kilku obrońców, którzy, no właśnie, widzimy, zagapili się. Ale sztuką jest potrafić wykorzystać błąd rywali. Leroy Sané zrobił to idealnie.
Szwajcarzy od środka. Akanji. Xhaka. A więc może teraz nie będziemy mieli bezbramkowego remisu. No na pewno nie będziemy mieli bezbramkowego, ale być może ten mecz rozstrzygnie się już w 90 minutach, bo mecz poprzedni, mecz numer 1 musiał zostać rozstrzygnięty w rzutach karnych. Z kolei później mieliśmy zwycięstwo u Węgrów, a teraz popatrzmy. Embolo! Patrzy, gdzie ta piłka jeszcze leci. Próbował po raz drugi Embolo, jednak bezskutecznie. Henrichs. Teraz Niemcy. A Szwajcarzy ofensywnie naciskają pressingiem bardzo mocno i chcą wymusić błąd na rywalach. Ricardo Rodriguez rozpoczyna wyrzutem z autu. Zeki Amdouni do Embolo, ale jest Tah. Gross. Bayer. Helweci już cofają się bliżej własnego pola karnego. Dawid Raum, Füllkrug. Taki jazd z rękawa. Super rezerwowy dzisiaj w podstawowym składzie i Maksymilian Bayer powalony przez Silvana Widmera. Za chwilę rzut wolny w newralgicznym miejscu. No to było bardzo blisko pola karnego. Wykonawcą będzie Leroy Sané. Sané do środka, ponad bramką. Popatrzmy na tę akcję. Podkręcona piłka, zgrabne wrzucenie w pole karne, ale z tej wrzutki jednak żaden z kolegów nie skorzystał. Uderzenie ponad siatką, wciąż Helweci w grze. To jest tylko jedna różnica bramki. Sierro. Rodriguez. Sierro do środka, do Brila Embolo. Znowu Sierro i Okafor jednak uprzedzony przez Ter Stegena. Daleki wykop do Grossa. Raum. Bayer. Maksymilian Bayer kontra Zeki Amdouni, górą Niemiec. Füllkrug. Ostatnia minuta, ostatnie już sekundy pierwszej połowy spotkania. Maksymilian Bayer i koniec. Niemcy prowadzą 1-0 ze Szwajcarią. Leroy Sané kapitalnie uderzył w 31 minucie. Po fantastycznym rajdzie, a teraz piłkarze schodzą do szatni. 3 strzały na bramkę, 1 celny, ale za to zamieniony na bramkę w wykonaniu Niemców. Z kolei Szwajcarzy 4 strzały, 3 celne. Oj, zapowiada się niesamowicie ciekawa druga połowa spotkania. Helweci oczywiście ofensywnie, bo inaczej będzie im ciężko wygrać przeciwko fantastycznie dysponowanym Niemcom. Okafor.
Oby nie zapędził się zaraz w kozi róg. I przechwyt. Wirtz, Beier, wycofanie do Rauma. Przechwyt przez Helwetów. Zeki Amdouni, Okafor. Teraz Niemcy rozpaczliwie wybija Ter Stegen. Zesiger. Rodriguez. 40 minut zostało na wyrównanie lub na strzelenie większej liczby bramek Helwetom. Zeki Amdouni, Zeki Amdouni, Ter Stegen. Daleki wyrzut do Floriana Wirtza. Gross, Beier, Füllkrug. I dobrze ustawiony teraz Maksymilian Beier otrzymał podanie. Wybijają Szwajcarzy. Jeszcze będzie szansa dla reprezentacji Niemiec po wyrzucie z autu. David Raum. Krótko do Wirtza. Beier. Dwóch Niemców w polu karnym. Zdaniem sędziego nie było nieczystego zagrania. Okafor. Do Brila Embolo. Ten nieco poholował piłkę. Już zagrywa do Amdouniego. Silvan Widmer, który postanowił wspomóc z linii defensywy kolegów pod bramką rywali. Widmer. Nic z tego. Jeszcze Granit Xhaka dobiega do futbolówki. Zeki Amdouni. Amdouni. Zablokowany strzał. Henrichs. Beier. Wirtz. Beier. Cofnął do Pascala Grossa, Waldemar Anton, piłkarz o pochodzeniu uzbeckim. Szkoda nieco, że nie gra w kadrze Uzbekistanu, bo tam byłby prawdziwą gwiazdą. A w reprezentacji Niemiec jest jednym z wielu. I teraz Breel Embolo wdrapał się w pole karne niczym kot, ale został szybko stamtąd wyrzucony. Wirtz. Rodriguez. Sierro. Breel Embolo na lewej flance. Może teraz próbować dogrywać kolegom. Będzie rzut rożny. Zablokowane podanie. Jamal Musiala pojawi się na boisku zamiast Floriana Wirtza, więc dwójka młodych zdolnych. Shaqiri zamiast Amdouniego i było blisko. Xherdan Shaqiri także może wiele zmienić w tym meczu. Zeki Amdouni niczego szczególnego nie wnosił do gry Szwajcarów. Zesiger, Zakaria, Silvan Widmer. Już na swoim miejscu w linii obrony. Rodriguez, strata. Musiala, Füllkrug, Maksymilian Beier.
Spokojnie zagrał do Pascala Grossa. Gross do Rauma. Raum, podkręcona piłka, którą wybija z poświęceniem jeden ze Szwajcarów. Chris Führich zmieni Maksymiliana Bayera. Rüdiger zmieni Rauma. Zakaria wybija Pascal Sommer. Yann Sommer oczywiście, Pascal Gross przy piłce teraz. Gross kontra dwójka Helwetów, Shaqiri. Znakomicie. Embolo chyba nieco się zawahał, czy nie był na spalonym, cofnął się. Już zdobył piłkę Waldemar Anton. Tah. Führich. Rüdiger, ostatni kwadrans gry. Füllkrug. Musiala. Gündoğan. Cofnięci do obrony Helweci, jeszcze błąd Musiala, Füllkrug i broni to stopą Yann Sommer. Zesiger. Ale on nie da rady wyprzedzić Leroya Sané. Akanji. Już dzisiaj wyprowadzał z opresji Helwetów ten piłkarz. Widmer. Shaqiri. On zawsze wiele wnosi na boisko. Zakaria. Sierro. Akanji, ale grajcie coś Szwajcarzy, bo coraz mniej czasu. Widmer. Xhaka. Shaqiri. Duet Xhaka Shaqiri zawsze jest nieobliczalny. Okafor, Okafor, mało wolnej przestrzeni na rozegranie. I niestety strata. Anton. Rüdiger. Chris Führich. Niemcy wiedzą, że mogą teraz nieco pograć na czas. Strata Akanji. Sierro. Zesiger spokojnie budują akcję Helweci. Być może ostatnią w meczu. Rodriguez. Sierro teraz do Shaqiriego. Xherdan Shaqiri. I piłka w bezpiecznych rękawicach Ter Stegena. Próbował dograć do Leroya Sané. Jest Zesiger. Rodriguez. Embolo. Sędzia już sięga po gwizdek i koniec meczu, a więc Niemcy skromnie pokonują Szwajcarię 1-0 w ćwierćfinale i meldują się jako trzeci zespół w półfinale Igrzysk Olimpijskich. Teraz pożegnanie z imprezą Helwetów, którzy mogą już lecieć do domu. Daleko nie mają z Paryża. Natomiast trochę i szkoda.
Szwajcaria to jest jednak zespół ambitny, który być może w tym meczu nie oglądało się tak przyjemnie jak nieraz, ale 7 strzałów na bramkę, 5 celnych. Przy 4 strzałach, w tym 2 celnych po stronie niemieckiej, sugeruje, że Szwajcarzy byli lepszym zespołem na boisku. Tylko zabrakło nieco celności. Zapraszam do subskrypcji, kciuka, do napisania komentarza, do dołączenia do serwera, do którego link jest w opisie. Do usłyszenia.